Zrobiłeś taki własny kisiel?
Nie, po prostu chciałem zagotować, to jest w ogóle historia, więc może ją teraz opowiem. Chodziło o to, że pomyślałem sobie, nikogo nie było w domu, nie? Pomyślałem sobie, zjadłem kisiel. Więc y, poszedłem do kuchni, wyjąłem szklankę, wyjąłem kisiel, y, położyłem to na zewnątrz, bo chciałem to zalać, otworzyć i zalać jednocześnie. Nalałem wody do tego, do czajnika i wstawiłem gaz i ogólnie gites, zrobię sobie kisiel, będzie świetnie. Dwie godziny później, no dobra, nie dwie godziny, godzinę później przychodzi mój brat, pytając się, co tak śmierdzi.
Uff.
A ja takie, ja nic nie czuję. On potem podchodzi i takie, Maksym, spaliłeś ziemniaki. A ja takie, jakim cudem spaliłem ziemniaki? A on takie, no nie wiem, zobacz. A takie, okej. Czyli podsumowując, reasumując y, historię mojego życia, <laughs> nie tylko. Chciałem zrobić kisiel, włączyłem zły gaz i wstawiłem ziemniaki, które były gotowe oskrobane. Woda wyparowała, ziemniaki się spaliły, a kisiel został nieotworzony obok szklanki.
Chciałem zrobić goto- gotowane ziemniaki, zrobiłeś pieczone.
Spalone. One wyglądały, to było takie płaskie, takie spalone, totalnie garnek do wyrzucenia.
O, Max.
Nie umiem w gotowanie.